Hej, hej, Basia z tej strony. Dziś przychodzę do Was, aby zaplanować miesiąc listopad. Ale chciałabym troszkę powiedzieć o swojej nieobecności. Bardzo dużo u mnie się wydarzyło. Były bardzo trudne chwile. Tak jak Wam wspominałam, śmierć mojej mamy, później wypadek samochodowy mojego syna, no i czas też bez mojej pracy. Ale na dzień dzisiejszy mogę się pochwalić, że mam pracę. Pracuję na kuchni na pół etatu. Więc dziś pokażę Wam, jak planuję swój listopad, krok po kroku, jak rozdysponuję swoje dochody. Więc zaczynamy. Dochód, jaki w tym miesiącu mam, to jest 2,5 tysiąca złotych. Więc rozpoczynamy koszty roczne. Na ubezpieczenie domu idzie 50 zł. I od razu wkładam. <clears throat> Powiem tak, dziękuję za to, że interesujecie się, co u mnie słychać. Za każdy komentarz wasz. Cieszę się, że ktoś za mną tęskni i tak postanowiłam wrócić, chociaż jeszcze może nie do końca jestem na to gotowa. Podatek też 50 zł i przegląd auta 10 zł. I od razu wsadzę sobie do swojej przegródki w segregatorze podatek, listopad 50 zł. Przegląd auta. No teraz już nie mam co zbierać na dwa samochody. <laughs> 10 zł. Teraz tylko została moja czerwona biedroneczka. Muszę z powrotem wejść w ten nasz rytm. W tym miesiącu ustalam cały budżet na cały miesiąc, nie na tygodnie. Teraz zajmiemy się rachunkami miesięcznymi. Na Orange muszę wydać 240 zł.
240. Prąd 350. 100, 200, 350. Woda 60 zł. Śmieci 90 zł. I Netflix 50 zł. O, to jest rachunki, które muszę wpłacić te pieniążki z powrotem na konto, żeby można zrobić opłaty. Jeśli chodzi o życie codzienne, czyli jedzenie, tak jak pamiętacie, 4 tylko kategorie. Jedzenie, paliwo, awaryjna i poduszka bezpieczeństwa. Zaczniemy od paliwa. Tu przeznaczam 200 zł, bo to już jest sprawdzone, że te 200 zł mi wystarcza. Albo po prostu dość późno już muszę tankować. 200 zł. I zapisujemy tutaj 200 zł. Awaryjna również 200 zł. Tak. Awaryjna 200 zł. Poduszka bezpieczeństwa. Tutaj w poduszce jest 150 zł. Bojku, chciałabym już w tym miesiącu po prostu tego nie ruszać, tej poduszki bezpieczeństwa, bo ostatnio ruszałam, <clears throat> jeśli chodzi o stomatologa, bo robiłam zęba. No i ogólnie mówię Wam, ten czas był ostatnio kiepski. Więc na jedzenie zostają pieniążki. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000, 1050 zł. I to musi mi starczyć na miesiąc.
Będzie to takie mocne przetrwanie. No będę szukać jeszcze jakiejś pracy dodatkowej. No bo za te 2,5 tysiąca to raczej będzie ciężko. Ale najważniejsze jest to, że koszty roczne, czyli ubezpieczenie domu, podatek i przegląd auta, nie muszę się martwić. Jeśli chodzi o rachunki, też nie mam zadłużeń, a po prostu z jedzeniem, z życiem takim codziennym po prostu muszę oszczędzać i robić wszystko, żeby dostarczyło. Paliwo musi być tyle. No i dla mnie ta poduszka bezpieczeństwa. Chciałabym, aby ona była w ogóle nieruszana, bo ja potrzebuję pieniążki, aby mieć, gdyby coś się, nie daj Boże, wydarzyło. Dziękuję ślicznie za to, że jesteście ze mną, że oglądacie mój kanał, że oglądacie moje przepisy kulinarne, które robię dla Was. Za każdy komentarz Wasz, za każdą postawioną mi kawkę wirtualną. Dziękuję ślicznie. I teraz to jest miesiąc listopad, budżet na miesiąc listopad, więc jest 5 tygodni w listopadzie i będziemy się widywać. Po prostu to jest od 1 listopada do 1 grudnia, bo tak dostaję środki ostatniego dnia miesiąca, więc planuję to 1 listopada. No i będziemy się spotykać 8, 16, 22 i 29, 30 listopada. Więc to będą nasze podsumowania tygodniowe, a później miesięczne. Powiedzcie mi, jak u Was idzie budżetowanie, jak sobie dajecie radę. Ściskam Was bardzo mocno i do usłyszenia. Pa, pa!